Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym siódmym odcinku z mojego przechodzenia gry Kena Bridge of Spirits, więc kontynuuję. No, przepraszam, łokciem zawadziłem mu biurko, więc okej, o.
Can you pick that up?
Ej, ja nie wyłączałem statystyk, a one nie załączyły się w grze. Była kolejna aktualizacja Keny. Możliwe, że albo ona zrobiła, że statystyki się nie wyświetlają, albo to, że zaktualizowałem MSI Afterburner ogólnie. Znaczy, zaktualizowałem. Pobrałem nową wersję, odinstalowałem starą, zainstalowałem nową. Ale dziwne, bo chyba, że się... Nie no, na pewno są włączone. <laughs> Sorry, nie lubię. Pewnie, że jest włączone. Załączyły się! <laughs> Czemu nie były załączone? Nie mam pojęcia. W sumie no, nie robi to takiej wielkiej różnicy, ale dobra. Więc kontynuujemy. Mam parę punktów, świątynię, które mam ogarnąć. Ulepszenia. Czy było jakieś ulepszenie, które ja chciałem ogarnąć? Nie to, to. Ale do tego trzeba 300, czyli potrzebuję 10 karmy. I za to pewnie dostałem. Ujej, nasz. Aż za jasno mam troszkę w pokoju. No. <laughs> Nie planowałem tego zbliżenia na Kenę, ale może być. Dobra, sorry za takie... Dobra. Więc... Tam coś jest. Macie jedzenie, znaczy te... Więc bardzo możliwe, że gra będzie chodzić jeszcze lepiej. I tak widzę, że... Widzę. Czuję, że są takie minimalne... Oj, no zachowuje się...
Taro often came with me to care for the shrines. He loved the ancient trees that grow here. I've marked the shrine locations on your map.
Okej, czyli mamy po prostu świątynię zaznaczone na mapie. I tyle. O, tam jest spaczenie. O, tutaj jest kolejne takie. Tu jest... No. Czemu? A, okej.
Ej, dostały więcej tych chrupków. Mam... Jest, czyli to jest... Można wystrzelić 5 strzał, a nie 6. Czyli mam... Okej, mam 5 strzał, super. Chciałem to ulepszyć, udało się. Cieszę się z tego powodu. No dobra, więc... O, już mam walkę. Na start. Co to jest? Co to jest? Co to jest? <laughs> Gdzie on jest? Gdzie? Jestem naprawdę... Wow. Raczej nie wyda... Jeny, gra jest tak głośno dla mnie. A ja już tak to mam przyciszone. Between the Eyes. To jest otrzymane osiągnięcie. Okej. Okay. A, dlatego go trafiłem. Bo ta tarcza ma taką dziurę, dobra. Teraz to ma sens. Wow, wow, poszło naprawdę nieźle. O, siema. Ty się tu pojawiłeś. O, tutaj jest. Jestem wyleczony?
Melting snow from the mountain shrine feeds these streams. The waters here are sacred.
Okej. A, okej, dobra. Czy jestem w jednym z miejsc? Tak. Ogarnąłem świątynię jedną, tą pierwszą. Czyli to była jedna świątynia, dlatego to było... O, tam jest z kapeluszami i tak dalej. O, woda jest oczyszczona. Woda jest oczyszczona, super. Teraz jestem tak pomiędzy... <laughs> W głowie mam takie pomiędzy, czy biegać i szukać różnych rzeczy, czy po prostu lecieć dalej i zobaczymy, jak to będzie. Czy tam był start, czy... Znaczy tam był start. Tam coś na górze mi się wydawało, że widziałem. Ui! A, tam mogę pójść. Mogłem po prostu przepłynąć. <laughs> Tutaj jest już świątynia wody. Jako kolejna. Kolejne kryształki. Okej. Jej, odkryto wózek z kapeluszami. Bum. Żołądź, nowa czapka. Serio? <laughs> Dostępna. Ma ktoś żołędzia? Ma ktoś żołędzia. Super. Może jeszcze jednego żołędzia? A, kup. Okej, mają wszyscy, znaczy nie wszyscy mają czapki, ale... Okej. Opuść sklep. Tam coś jest i to jest chyba przeklęta. Czy tam, jak to się nazywało, już nie pamiętam, naprawdę. Wow, okej. Co jest? Wow. Czyli to się zaraz schowa, czy... Czekajmy cię chwilę. A, w sumie tutaj już nie mam dokąd iść dalej.
Nie udało mi się. Ale chyba... Okej. Jest! Parkour! Uff! <laughs> Udało się? Udało się. Ogarnęła się. Jui, ile kryształów. Super. Okej. Okej, to po prostu idziemy dalej. Tutaj mam do odblokowania, ale to pewnie prawidłową formą. <laughs> Tak, jakby to zadziałało, to bym był naprawdę zaskoczony. Tu mamy kolejne do teleportacji. Do teleportacji, no do szybkiego przemieszczania się. O, tutaj. Okej, jednak nie. <laughs> Ha.
Right there.
Aha, to mogę użyć, no ale gdzie?
See that over there?
A, są dwa takie. Co? Tutaj jeden.
There.
Okej. No dobra. Wow. Czyli to było już troszkę w inny sposób. Nie musiałem tutaj walczyć. O! O, siema. Się będziesz pojawiał wszędzie?
These shrines were built on places of power.
Okej.
Their stones are buried deep, connected to the flow of energy beneath the ground.
Okej. Okej. Wow. Nie wiem, czy to słychać u mnie. Troszkę młotek. <laughs> To gdzieś. No to w sumie to... Tutaj? O to chodzi? No bo na górze jestem w stanie przeskoczyć samemu i po prostu iść dalej. Ale tutaj... Nie. Dziękuję.
Can you move that for me?
Co mam tutaj zrobić? Ładnie to wszystko wygląda, nie powiem, ale... O, tam jest. W takim razie nie wiem. <laughs> W takim razie nie jestem pewny. O, tutaj jeszcze można iść. Jak ja mam tutaj aż dotrzeć? A jednak musi być w jakiś sposób odblokowane, żebym mógł.
Tamto jest zamknięte. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Kurde, no mógłbym... Ja nie wiem, czy oni dotrą taki kawał. Nie no, ta ich forma jest dziwna. Udało się. Najwidoczniej to po prostu ja nie wierzyłem w nich, nie wierzyłem w siebie oraz w maluczkich. Okej. Chyba że oni też z tym. Trochę dziwny sposób jest zrobiona ta kontrola, ale z drugiej strony na padzie to chociaż dla mnie ma sens. Ja nie wiem, jakby to na komputerze było. Może oni muszą... A jednak. 24. Okej. Wow. Teraz z Ghost of Tsushima mi się tak skojarzyło, że jak właśnie Jin skakał, to zawsze potem na ziemi tam jeszcze można by iść, ale tamta część tam jest w ogóle coś innego jeszcze. Tam jest miłość Taro, czyli to jest przywróć starożytne świątynię, aby otworzyć strażnicze drzewo, czyli muszę ogarnąć tę świątynię, bo wtedy dopiero się... Mam jednego z... Teraz, zapomniany las, to jest wioska, to jest drzewo Taro, to też jest zapomniany las, a to jest drzewo Taro, czyli ten kawałeczek. Na tym całym kawałku jest 14, a ja znalazłem jednego, więc jeszcze 13 rotów. Ogarniacie to? Bo ja nie. <laughs> Bo ja naprawdę nie. Czy w tę stronę pójdę po prostu rzeką? Ciekawe. Czyli Kena nie jest w stanie z tej wejść. Okej. Okej. W porządku. Jak nie da rady, to nie da rady.
Czy tam jest to główne drzewo? Chyba tak.
Right there.
A, to jest sówka. Tyle, że ja nie wiem, dokąd miałyby one to zanieść. Bo haha, zwłaszcza, że to jest jeszcze jedna. One, a, okej, one w którymś momencie zostawiają to. No to niech to zostawią i jak ja ogarnę, dokąd miałyby zostać zaniesione, to tutaj? Tutaj to trzy nawet są, a nie dwie. Okej. Tu jest pierwsza.
Right over there.
Wróćcie? Aha, czyli to jest za daleko.
Over there.
Przesuńcie najpierw tutaj. Czyli najwidoczniej, no to jest zrozumiałe, że jest jakiś limit odległości. Udało się? Udało się, spoko, niosą. O dobra, to niech doniosą to jedno. To nie działa, bo dopiero ogarnąłem jedną. Czyli sówka jedna się udała. Tutaj jest druga.
There.
Niech przeniosą na razie tutaj. <laughs> Zapitalają. No to są takie małe dodatkowe rzeczy, ale jednak dzięki temu będę mocniejszy. Kena będzie mocniejsza. Będę w stanie ją ulepszyć, po prostu ulepszenia i tak dalej. O, i one są już tutaj. W tę stronę będzie... Okej, siema.
The guardian tree was burnt out by fire, but it lives on.
O!
Its roots run deep, connecting it with the ancient shrines. Clean the shrines, and the door will open.
No to tak, to tyle to pamiętałem. To jest kolejne... Nie wiem, czy ja to muszę aktywować, żeby... Nie wiem, czy ja muszę jakby klikać, żeby to się aktywowało. Tutaj jest sówka? Tu jest ostatnia sówka. Spoko.
Niech na razie będzie tutaj. Co to za dźwięki? <laughs> I to u mnie takie, o, tam są wojenne, tam ile rzeczy jest. Gdzie to doniosłyście? A, nigdzie. Przecież... A, okej, czyli to się musiało jakby nie zatwierdzić. Ten jak skacze, hej, tutaj, tutaj macie to przynieść. <laughs> Tutaj. I to będzie trzeci. Więc... Tam były jakieś owocki, tam były jakieś rzeczy. O, tutaj coś jest. I to chyba... To drzewo to jest nie to pierwsze bliżej mnie, tylko właśnie to dalej. To jest jakieś, to jest chyba trzecie. Czemu nie chciałyście? Wow! Sarna dostępne. Spoko. Jak znajdę kolejne czapki, to ktoś będzie miał poroże sarny. <laughs> O, tutaj coś jest. No dużo jest takich pierdółek do znajdowania. Kolejny rot. 25. Macie owocki. Jesus, jak się rzuciły. Zachowuję jak ojeny, jak ostatnio byłem gdzie ja byłem? W warzywniaku? To <laughs> były winogrona i pszczoły, osy, cokolwiek tam. Po prostu się tak wgryzały w to, że jak tylko gdzieś było już przebite, to tam się właśnie w ten sposób <laughs> zlatywały wszystkie. Czyli rośnie mi karma. Okej, otwórzmy przeklętą skrzynię. Okej, dwóch wrogów zostało.
Chciałem mieć pewność, że dam radę obu pokonać, bo już troszeczkę z czasem mi zaczynało nie wychodzić. O, czapeczka. Czy to jest taka czapeczka jak Taro? Taro! Tak. I to jeszcze dobrze zapamiętałem, że on miał taką czapeczkę. Spoko, fajnie. Tutaj jest jakby poczta. Tam to aktywowałem, bo to już był kolejny rod. Tu jest kolejny, ale no dobra, więc to już zostawiam, ja robię zapis i zostawiam to na następny odcinek. Mam zamiar teraz nagrać jeszcze prawdopodobnie dwa, przez co nagram trzy, to jest odcinek 7. No zobaczymy, jak to będzie szło. Na pewno teraz już tym filmem zaczął się kolejny tydzień. No więc dalej się będą w tym tygodniu pojawiać. W następnym, no zobaczymy. No myślę, że do końca października to raczej to skończę. Nie chcę oczywiście... Nie wiem, <laughs> co chciałem powiedzieć. Mniejsza. Może jeszcze dzisiaj będę grał, jeśli nie, to no chcę to w sumie wziąć się za tą grę i sobie już pograć, nagrać do końca, przejść sobie tę grę w końcu. Chociaż nie muszę się z tym spieszyć, ale fajnie mi się gra, jest fajnie, więc nie chcę też tego rozciągać jakoś długo, a potem powoli sobie edytować. Jeśli będę dam radę, to szybciej i więcej, jeśli nie, to mniej i wolniej i tyle. Dzięki za oglądanie, jeśli film się podobał, to super, to fajnie, to się cieszę. A do usłyszenia w następnym odcinku. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!